Czas na przegląd prasy regionalnej. Mówiliśmy teraz o prawdziwych pasjonatach kina i tematu nie kończymy. Okazuje się, drodzy moi, że mnóstwo ludzi jest takich w naszym kraju, którzy pokochali kino i o tym mówią też i piszą też Wiadomości Świętokrzyskie. To się nazywa zawodowa pasja i miłość. Tak myślę, można podsumować to wszystko, co robił pan Franciszek Bednarski i robi, bo od 55 lat jest, uwaga, uwaga, kinooperatorem. Nie wyobraża sobie, żeby w życiu mógł robić inny zawód. Tę właśnie profesję pokochał. No jak się okazuje, na grubo ponad pół wieku się z nią nie rozstaje. I za swoją długoletnią pracę pan Franciszek, dziś 75-letni, otrzymał w tym roku nagrodę od prezydenta Ostrowca. Tutaj w artykule cała historia, tak naprawdę, oczywiście skrócona, bo domyślam się, że tych opowieści, tych anegdot pan Franciszek ma mnóstwo w swojej pamięci i mógłby niejedno mówić. Co ciekawe, okazuje się, że jak pan Franciszek wspomina, w kinie, w którym był właśnie kinooperatorem, bardzo często bardzo wielką popularnością cieszyły się bajki i to chyba największą popularnością. Często okazywało się, że to nie tylko dzieci z wielką przyjemnością chodziły na przykład na Bolka i Lolka czy Misia Uszatka, ale dorośli mieli przez to niesamowity pretekst, by również pooglądać te bajki, które naprawdę, naprawdę były niesamowicie lubiane i lubiane są do dzisiaj, na przykład na naszej antenie też można oglądać. Zdaniem pana Franciszka polska kinematografia nie ma sobie równej na świecie. No a mówi to ekspert, drodzy moi, który obejrzał już kilkanaście tysięcy filmów. Panu Franciszkowi życzymy wszystkiego najlepszego. Panu Franciszkowi życzymy tego, żeby nigdy nie znudził się kinem, choć jak sam mówi, nie ma takiej możliwości. To Wiadomości Świętokrzyskie. My przechodzimy teraz do kolejnej gazety, tym razem Kulisy Powiatu. I tutaj, uwaga, uwaga, kolejny człowiek z pasją, Wojciech Jagielski, czyli publicysta, gościł w Trębaczewie 8 października. Spotkanie odbyło się w ramach cyklu Dobre książki i kawa. Wszyscy ci, którzy wybrali się na to spotkanie, mieli okazję dowiedzieć się nieco więcej o pracy tego dziennikarza i porozmawiać o wszystkich trudnościach związanych z jego pracą. No a tego troszkę jest. Wojciech Jagielski to reportażysta, autor kilku książek poświęconych krajom, w których toczy się wojna. Przez wiele lat był także korespondentem wojennym Gazety Wyborczej. Obecnie pracuje w Polskiej Agencji Prasowej. Do Trębaczewa przyjechał, by podzielić się swoimi doświadczeniami i opowiedzieć o wyprawach do RPA czy Afganistanu. Słuchacze z wielkim zaciekawieniem obserwowali i słuchali tego, co do powiedzenia ma miał Wojciech Jagielski i wcale się nie dziwię, bo na przykład sam Wojciech Jagielski mówi, nie wychodząc na ulicę, nie idąc do ludzi, można się dowiedzieć więcej, ale jest to żerowanie na innych. Dlatego on wybrał taką pracę, gdzie jest blisko, gdzie jest centrum wydarzeń i gdzie może przekazać nam wszystkim i mógł przekazać nam wszystkim te informacje. Nie było lekko, nie było łatwo. Czytałam nie jeden wywiad z samym Wojciechem Jagielskim czy z jego żoną. To były trudne czasy, kiedy pracował jako korespondent wojenny, ale dało się, udało się, przeszli to razem. I faktycznie potem pozostały niesamowite książki, reportaże. To wszystko też mogli usłyszeć ci, którzy pojawili się w Trębaczewie na spotkaniu z Wojciechem Jagielskim. To kulisy powiatu, a my przechodzimy teraz do tygodnika Ponidzia. Sport, drodzy moi, sport jakże ważny w życiu jest, to wiedzą chyba wszyscy. A 13 października mieszkańcy powiatu kazimierskiego uroczyście obchodzili jubileusz dziesięciolecia powstania Kazimierskiego Ośrodka Sportowego. Wydawałoby się, że to długi czas, a minął jak jeden dzień. Tak mówił podczas otwarcia gali jeden z inicjatorów budowy ośrodka, starosta kazimierski Jan Nowak. Mnóstwo gości, mnóstwo oficjeli i mnóstwo ciepłych słów pod adresem wszystkich tych, którzy pracują, którzy przyczynili się do powstania i do działania tegoż właśnie ośrodka. Co ciekawe, pojawiły się także gwiazdy z okazji tych 10. urodzin. Mnóstwo gości specjalnych, słynnych sportowców, którzy niegdyś gościli w ośrodku, uświetniając swymi osobami różnorakie imprezy. Był m.in. Artur Sowiński, mistrz KSW, czy też gwiazdy tenisa stołowego trenujące niegdyś w barwach Raffaello Kazimierza Wielka, jak Antonina Szymańska, obecna mistrzyni Polski, i Paulina Narkiewicz, była mistrzyni. Panie zagrały i swoim pojedynkiem uświetniły te obchody. Bardzo dużo się działo. My oczywiście kolejny raz, myślę, możemy powiedzieć, że 10 lat to wydawałoby się dużo, ale to mało i chcemy więcej. Razem oczywiście z wszystkimi tymi, którzy korzystają z atrakcji Kazimierskiego Ośrodka Sportowego. To pierwsza część przeglądu prasy. Na drugą zapraszam podczas trwania naszego programu. Pewnie gdzieś za pół godziny czy godzinę pojawi się druga odsłona.